Przypomnij sobie, jak się mnoży ułamek zwykły przez liczbę naturalną. Mnożymy liczbę naturalną razy licznik, czyli 3 razy 4, a mianownik zostaje bez zmian. Po wymnożeniu licznika otrzymuję 12 i w mianowniku 5, a 12 piątych to jest ułamek niewłaściwy, więc wyłączamy całości, 2 całe i 2 piąte. Korzystając z tego przykładu, możemy pomnożyć również takie dwie liczby. Możemy skorzystać z tego, że liczbę mieszaną zamienimy na ułamek niewłaściwy i otrzymamy wtedy 4 razy, zamiana na liczbę niewłaściwą to 1 razy 9 jest 9 plus 1 10 razy 10 dziewiątych i robię to samo dokładnie co u góry, czyli liczba naturalna razy licznik, a mianownik zostaje bez zmian. Mnożę liczby w liczniku, to jest 40 dziewiątych i wyłączam całości. Ile się dziewiątek mieści w 40 najwięcej? Mieszczą się 4. 4 razy 9 jest 36, to do 40 zostają jeszcze 4 dziewiąte. I ten przykład. Również liczbę mieszaną zamieniam na ułamek niewłaściwy. 2 razy 10 jest 20, plus 3, 23 dziesiąte. Również tutaj mogę wykonać skracanie. No to zapisujemy na wspólną kreskę ułamkową. Tak, i skracamy dziesiątkę i ósemkę. Możemy podzielić przez 2. Tak, i tu 5. No to mamy 2 razy 23 to jest 46 piątych. I po wyłączeniu całości 8 razy 5 to jest 40, 9 razy 5 to jest 45, czyli piątek zmieści się najwięcej 9. 9 razy 5 jest 45, czyli jeszcze zostaje 1 piąta. I teraz przykłady dla Ciebie. Wykonaj je tym właśnie sposobem. I pierwszy przykład, ops, stop. No to zamieniamy na ułamek niewłaściwy liczbę mieszaną i otrzymujemy 2 razy 3 jest 6 plus 1, 7 trzecich, 5 razy 7 trzecich to jest 35 trzecich, czyli 11 całych i 2 trzecie. I następny przykład. Stop.
I w kolejnym działaniu mamy 4 razy 5 jest 20 plus 2, 22 piąte razy 10 całych, czyli 22 razy 10 piątych. Tu już mogę wykonać skracanie dziesiątki i piątki przez 5. 10 na 5 to jest 2 i 5 na 5 to jest 1. 22 razy 2 to jest 44 pierwsze, czyli 44 całe. I kolejny przykład. Stop. I mamy 8 całych przepisuję, zamieniam na ułamek niewłaściwy, to jest 11 ósmych. Do licznika 8 razy 11, do mianownika 8 i skracamy ósemkę z ósemką przez 8 i zostaje 11 pierwszych, czyli 11 całych. I następny przykład. Stop. I teraz mamy 10 całych razy 3 razy 10, 30 plus 7, 37 dziesiątych. I mamy 10 razy 37 dziesiątych, skracanko, 1, 1, 37 pierwszych, czyli 37 całych. I kolejny przykład. Stop. I mamy 9 <clears throat> razy 11 szóstych. To mi daje w liczniku 9 razy 11, w mianowniku 6. I skracamy dziewiątkę z szóstką przez 3. 3 i 2. 3 razy 11 jest 33 drugie. To jest 16 całych i 1 druga. I sprawdzę to wyłączanie całości. 16 razy 2 jest 32 plus 1 33 drugie. I ostatni przykład. Stop. 80 razy 9 czwartych. 80 razy 9. Skracamy przez 4. 80 na 4 to jest 20 i 20 razy 9 to jest 180 pierwszych, czyli 180 całych.